Jedną z ważniejszych wartości w życiu jest spokój. Jeżeli nie ma się spokoju, no to z niczego się człowiek nie cieszy. A jeżeli ma się chociaż trochę spokoju, to człowiek się cieszy nawet z własnego istnienia. Może się cieszyć nawet tylko z własnego istnienia. Bez względu na to, ile ma różnych rzeczy zgromadzonych, ile osób go docenia, co osiągnął. Bez względu na to potrafi cieszyć się sobą, życiem, istnieniem. Bo spokój to taka wibracja, taka energia przepełniająca radością i właśnie spokojem.